Witam was w Five Nights at Freddy's Ultimate Custom Night. Kolejny film. Czas zrobić kolejne challenge, które mi tutaj zostały, a jest tego dosyć sporo. Chciałbym dzisiaj zrobić te dwa następujące, czyli B D S Attack dwa i trzy. Niestety w ostatnim odcinku męczyłem się z tym pierwszym, zapomniałem zamykać drzwi, Freddy mi wbijał do biura i tak się kończyła moja przygoda w tym biurze. Też nie umiałem wyłączyć wiatraka. A jak się włączało wiatrak? Ano już pokazuję, ponieważ zapomniałem przeczytać instrukcję, a raczej przeczytałem, ale zapomniałem po prostu klawiszologii całej. Naciskałem wszystkie przyciski, żeby włączyć sobie, wyłączyć ten wiatrak, albo go z powrotem potem włączyć. I cóż, jakby to powiedzieć, odpala się go pod spacją, jedyny przycisk, którego nie nacisnąłem. W tym challenge'u inteligencja animatroników wszystkich Fredych jest podwyższona, plus do tego dodaje nam to Toy Freddy'ego, z którym musimy grać we FNAFa, grając we FNAFa. I dodaje nam to Nightmare'a Freddy'ego, Nightmare Freddy'ego. Musimy świecić na jego Fredziaki, które pojawiają nam się randomowo w biurze, żeby nam nie przyszedł do biura. Jak to wyjdzie, zobaczymy. No i nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zacząć. Spacja. Odpala wentylator na moim biurku. Spacebar, czyli po prostu spacja. Całą klawiszologię będę musiał się nauczyć, bo każda z tych rzeczy ma jakieś znaczenie, co może mi się przydać w przyszłości. Ale dobra, teraz pora skupić się na grze. Pora skupić się na grze, żeby nie zginąć i wreszcie wyłączyć ten wiatrak. Jeszcze sobie doczytałem, jak działa Lefty, no on chyba działa na gorąco, nie jestem pewien. Co do Leftiego, to pamiętam, że Lefty chyba przychodził do biura, gdy było z nim, w nim za ciepło. I to jest ten problem, że w sumie dwadzieścia pięć sekund niczym w pięćdziesiąt dwadzieścia, <laughs> które zagrałem w poprzednim filmie. Pierwsze co robię, to idziemy zagrać z Freddym w FNAFa. I wygląda to następująco. Tutaj pojawi się taki gościu i musimy mu zamykać chyba drzwi i wenty i wszystko, co tylko się da. Te lewe drzwi, o dokładnie te tutaj, będę zamykał za każdym razem, gdy odpalę kamerę, bo nie pozwolę już Freddiemu, temu normalnemu Fazberowi, do mnie się dobrać. Dobra. Ten went chyba nic nie da, jak go zamknę. Ciebie tutaj się pozbywamy, kolego. I co ja mówiłem ostatnio? Jak w biurze będzie za ciepło, tak jak teraz, to bardzo
How unfortunate.
możliwe, że się Lefty może pojawić, który jest gdzieś tutaj.
How unfortunate. Gonna do a sneaky thing and throw a new plunger in the ring.
Chyba w tym schowku się chował. Nie jestem pewien. I mamy Fredziaczki. Miałem pierwszego Fredziaka. Nie wiem, co to mi dodało. Nie chcę tego klikać, bo gościu może mnie ciachnąć. Nawet chyba gdy ma zero inteligencji ustawione. Okej. Szybko zareagowałem, a Golden Freddy jest chyba na dziesięć teraz ustawiony. Nie wiem, czy tam był Molten Freddy, czy nie.
Ale pora włączyć wiatrak, choć na chwilę. Żeby sobie zregenerować tą... Z, żeby sobie zregenerować chłód w pomieszczeniu, chciałem powiedzieć. Ja wiem, co to był za animatronik i chciał wejść wentem. To był sam William Afton we własnej osobie, ale nie Springtrap, tylko oczywiście Afton. Przynajmniej pamiętam, jak on działał. Pamiętam, że on taki hałas tutaj robił. Światła zaczynały mrugać.
Please deposit five coins.
Trzymaj.
Thank you for depositing five coins.
Cały czas mam wrażenie, że o czymś zapominam. Nie wiem niestety o czym. Nie potrafię się domyśleć. I mam wrażenie, że ten czas idzie serio wolno. Mam czterdzieści powera. Powinienem sobie wyłączyć wiatrak. Bo może się to skończyć różnie. Dobra, gościu się nie ruszył. Te drzwi możemy sobie otworzyć. I cały czas mam wrażenie, że zapominam o jakimś animatroniku. Afton chyba, z tego co pamiętam, mógł się pojawić tylko raz na noc. Tak mi się wydaje, że tak to właśnie działało. Więc raczej już drugi raz nie powinien mi tutaj z Vento sobie przyjść. No ale cóż. Wszystko może się zdarzyć. Kolejny animatronik może zostać dodany, albo coś może mnie zaskoczyć, gdy będę nieuważny. Dobra, chyba Freddy'ego się pozbyłem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ehm, no więc tak. Włączamy wiatrak, zamykamy drzwi. Tutaj resetujemy wentylację i mam Leftiego.
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
Okej. Nie wiem, czy się pozbyłem tego Fredbeara całego. Ale muszę coś sprawdzić. Czy Lefty... Lefty chyba teraz śpi. Czy coś, nie jestem pewien. Ale mam siedem powera, więc jest niedobrze. Nie zaoszczędziłem za dobrze tej energii. I muszę wyłączyć ten wiatrak. Nieważne, co by się teraz stało, nie może zejść mi ani kreska baterii. Mamy piątą A M, muszę wytrzymać czterdzieści pięć sekund. Wejdziemy na kamerę do dopiero w ostatniej sekundzie. Ok. Jeden powera. Nie wiem, czy mi się uda. Mam pół minuty do wytrzymania. Mam nadzieję, że jak tu będzie zero, to jeszcze będę mógł wytrzymać. No nie. Proszę, Freddy, nie atakuj mnie. Zostało mi piętnaście sekund. Proszę. Tak, dasz mi jeszcze te kilka sekund? Freddy? Proszę, pięć sekund. Freddy? Freddy? Jest dobrze.
Powiem tak, za drugim razem, ale się udało. Mamy ponad tysiąc punktów w tym momencie. Muszę sobie trochę to ściszyć. No i mamy nowy high score. Super. Intermission. Czy to są te cutscenki, które się tutaj pojawiały? Okej. Jakieś chińskie rzeczy, nie wiem, co to jest.
で、理由だったか、それとも捕まえようとしただろうか。
Nigdy tego nie rozgryzłem fabularnie.
笑いカワセミの服を着た笑いカワセミの隣に座った私は何をしたのか。私は何をしたのか全く覚えていない。それは傘とゴムのズボンと何か関係があったようだが、私はその夜結構な笑いカワセミのシチューを楽しんだことを覚えている。池に浮かぶことが素晴らしい瞑想法であることを発見した。問題は厄介な学校の子供たちだ。奴らは水中に潜って私を引っ張ったり、蛇を池の中に投げたり、蛇のようなものを投げたり、怒っていた。奴らは大きなカゴにあらゆる蛇を集めて、はぁ！笑いカワセミは事故ではなかった。私は死ぬ日までそのバカなクマをトロールするつもりだ。それではまた、我が人生と目的の状態について何が言えるか。目的はあるのか？私はそれを持っていたのか？それは深い謎だ。怒りの道場に座って、誰かいないか？私はどうしてもトイレに行かなきゃいけないんだ。解決できないと思う。それは自ら呼ぶもの。私はそれを何と呼ぶべきかと思った。慣れなければならないと思う。ここのアンタゴニストになるつもりなら、私は少なくとも私の隠れ家の名前を持たなければならない。私は自分の時間と何か関係があるのか？
Okej. Jakby nie wiem, co to wnosi do takiej oryginalnej fabuły FNAFa, ale zobaczcie, że mamy tutaj Aftona na pięć dodanego, czyli miałem rację. Za to mamy już drugą gwiazdkę i został nam tylko Bears Attack trzy do przejścia, które dodaje nam tylko inteligencji tych animatroników. Ale najgorszy jest ten Toy Freddy, który jest teraz ustawiony na pięć. Co to będzie, zobaczymy. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zacząć ten kolejny challenge i się poważnie na nim skupić, bo skupienie jest w tej grze najważniejsze. A przy robieniu pięćdziesiąt, dwadzieścia, nie wiem, czemu miałem takie lagi przez chwilę.
Eee, Toy Freddy, Toy Freddy, zamykamy tutaj cię, kolego. Wiatrak teraz nie wieje, więc tak. Najważniejsza kamera, jaka tutaj chyba teraz jest nam potrzebna, to właśnie ta z Toy Freddym. Nie wiem, czemu mi tak laguje co jakiś czas. Jak się obracam. Takie lagi coś mam. Nie wiem. O nie!
It's not my fault. I have these fat plastic fingers and can't press the buttons.
Będę musiał częściej sprawdzać te kamery. Przede wszystkim mam nadzieję, że nie będę miał takich ścinek tutaj więcej. No ale tak, na początku nic nie powinno się pojawić, włączamy to. Szybko sobie zerkamy na Toy Freddy'ego. Dobra. No spokojnie. Mamy czas. Helpy, siemanko kolego. Co tam u ciebie? Tutaj sobie te drzwi zamkniemy. I na Frediaczka zaświecimy. Dobra. Nie wiem, czy jak będę się tak często patrzył na tego Toy Freddy'ego, to da mi to jakąś przewagę. Na przykład on... Oj, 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 kolego. Nie wiem, co ja robię. Totalny chaos, jak dla mnie. Włączę wiatrak, żeby Lefty mi tutaj przypadkiem nie przyszedł. Muszę grać z Freddym, zapomniałem. Freddy, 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 już tutaj ci
Please deposit five coins.
zamykam.
Please de- thank you for depositing five coins.
Mam dużo coinów, bo coiny dostajemy właśnie za pokonywanie tych animatroników też. Wiatrak już... Myślę, że mogę wyłączyć i zajrzeć do Toy Freddy'ego, ale na szczęście nic się nie dzieje. Toy Freddy sobie na spokojnie gra. Nie wiem, czemu on nie umie sam zmieniać tych kamer, ale jest to troszeczkę problematyczne. Ale włączmy ten wiatrak. Jednak na chwilkę włączmy ten wiatrak. Cyk. Dobra. I włączmy wiatrak. Mamy już temperaturę do sześćdziesięciu. Już bym zapomniał założyć maski, bo się skupiłem na tych fredziaszkach. Ale mamy sześć coinów. Jest dobrze. Jak na razie jest w sumie dobrze. Naprawdę dobrze, ale nie chcę zapeszać. Czy coś w tym stylu.
Dobra. Nie wiem, czy ten Freddy Fazbear się właściwie pojawia, czy nie bardzo. Ale gościu się na razie nie rusza z miejsca. Ten u Freddy'ego oczywiście, więc... Mam nadzieję, że tak zostanie. Trzymaj pięć coinów. Mamy kolejne pięć coinów już na szczęście uzbierane. Dobra, ty się nie ruszasz. Spokojnie, mamy czas. Dobra. Włączmy wiatrak. Już trochę powera nam zeszło. Ciebie wolę nie klikać lepiej. Okej. Czwarta A M, trzydzieści procent powera. Nie jest chyba najgorzej. Ale do Freddy'ego też trzeba zajrzeć. Mam wrażenie, że jest coś za spokojnie z tym Freddym. I że niedługo się pojawi. Dobra. Włączymy sobie wiatrak na spokojnie. Za chwilę będziemy mieli piątą. I wszystko powinno się udać, o ile ten Toy Freddy mi się stamtąd nie ruszy. Spokojnie, spokojnie. Dobra. Toy Freddy jest nadzwyczaj coś za spokojny, bym powiedział aż. A raczej ten gościu, ten FNAF, w którego gra, nie jest jakiś taki za ciężki. Na początku było ciężko, bo co chwila zmieniał swoją pozycję na kamerach. A teraz ciągle jest w tym samym miejscu. Myślę, że możemy sobie włączyć już wiatrak. Dobra. Możemy wyłączyć już wiatrak, ponieważ za chwilę będziemy mieli szóstą. tysiąc czterysta punktów. Co oznacza, że mamy kolejny rekord. Ale dobra, najpierw cutscenka. Zobaczmy o czym. Lata szkolne Toy Chiki.
Dear Diary, yesterday was so amazing, and I met such a wonderful guy. But I don't think it was meant to last, for my heart belongs to another. He's so amazing and strong and so, so cute. I've been thinking about him all day, and I think he's really into me too. He's the only one for me. I just know it. And I know just how to get him.
Look at that top hat. That amazing top hat. He'll be mine by the end of the day. I just know it. I told him that I needed help with my homework, but once he's there, I'll have him. And once I have him, he'll be mine forever. There is only one thing that could possibly go wrong.
To be continue. Nie wiem, czy to widzieliście, ale ja tam zauważyłem w jej plecaku wystający hak Foxy'ego. Nie wiem, nie wiem czemu, nie wiem po co, skąd Chica ma coś takiego, po co jej to. Ale następne challenge są już tylko coraz ciekawsze. Mam tutaj Helpiego, jako jedyny zostaje sobie z tej gromaski tutaj. Play Attention one, czyli Balloon Boy, J J, Marionetka, Nightmare Balloon Boy, Old Man Consequences, Funtime Foxy, Helpy, Music Man, El-Chip, Funtime Chica, Afton i oczywiście Phone Guy. Zostawię to już na kolejny film. Mam nadzieję, że ten się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. I widzimy się w Play Attention one już w następnym odcinku.